Cześć, jestem Gaja i prowadzę bloga GajaPisze.pl o minimalizmie, rozwoju osobistym oraz zrównoważonym stylu życia. Jestem znowu w innych okolicznościach przyrody, znowu mam inne tym razem przeszkadzacze, żeby było ciekawiej, to właśnie zepsuła mi się żarówka z mojej lampy, także ze światłem jest kiepsko, z dźwiękiem jest kiepsko, mam nadzieję, że chociaż z treścią będzie lepiej. Trwa wyzwanie listopad bez zakupów, nobuynovember. Coraz więcej osób dołącza, mamy połowę listopada. Ja muszę powiedzieć, że niestety przełamałam się i kupiłam 4 rzeczy. Kupiłam sobie wieszaki do szafy i kupiłam tę poduszkę, którą tu widzicie, ponieważ te polowe warunki troszeczkę na mnie wpływają tak przygnębiająco i poczułam, że potrzebuję stworzyć sobie taką bardziej przytulną atmosferę na tyle, na ile mogę, więc stąd właśnie ta poduszka. Natomiast rozpoczynając to wyzwanie, wiedziałam, że będę kupowała tego typu rzeczy, właśnie wyposażenie domu, więc nie czuję się gdzieś tam jakoś strasznie z tego powodu rozczarowana sobą. I też dzisiaj będę opowiadała Wam o takich błędach zakupowych, których dokonywałam w przeszłości. Natomiast na wstępie chciałabym powiedzieć, że błądzenie, popełnianie błędów nie jest niczym złym, jakkolwiek paradoksalnie to nie brzmi. Popełnianie błędów jest normalnym, naturalnym elementem każdego procesu i my te błędy będziemy popełniać, tak? Kiedy zmierzamy do jakiegoś celu, kiedy chcemy schudnąć, kiedy chcemy uprawiać jakiś sport, kiedy chcemy podjąć się jakiegoś nowego hobby, nauczyć się grać na instrumencie, będziemy te błędy popełniać i to jest okej, dlatego że dzięki błędom się uczymy. I w żadnym wypadku nie jest to coś, co mówi nam, że okej, popełniłeś błąd, więc powinieneś przestać się odchudzać, przestać uprawiać ten sport, przestać grać na instrumencie. Popełnienie błędu nie powoduje, że wszystkie nasze wysiłki idą na marne. Ja przez połowę listopada nic nie kupowałam, nadal nie kupuję ubrań, nie kupuję książek, nie kupuję kosmetyków, więc tego się trzymam. To, że kupiłam tę poduszkę, wcale nie sprawia, że mam poczucie, że to wyzwanie mi się nie udało, że poniosłam jakąś porażkę. Jeżeli Wy w trakcie tego wyzwania też się przełamaliście, coś kupiliście, jakąś jedną rzecz, nie przejmujcie się, kontynuujemy to wyzwanie. Jeszcze połowa listopada przed nami, jeszcze wiele różnych zasadzek na naszej drodze. Dajcie znać w komentarzach, czy też, podobnie jak mi, jednak zdarzyło Wam się coś kupić, czy trwacie dalej niezłomnie w tym wyzwaniu i nic nie kupujecie.
Bardzo chętnie z Wami podyskutuję. A tymczasem już przejdę do tych błędów zakupowych, bo właśnie na nich chcę się dzisiaj skupić. Będę mówiła o błędach zakupowych, które popełniałam ja sama osobiście i w przeszłości takiej dalszej, kiedy jeszcze nie byłam zaznajomiona z minimalizmem i które popełniałam całkiem niedawno. Zastanowię się, skąd się takie błędy biorą, bo wydaje mi się, że to jest dobry sposób, żeby też zrozumieć swoje zachowania konsumenckie i też po prostu unikać takich błędów w przyszłości. Jak zaczęłam się zastanawiać nad takimi błędami zakupowymi, to pierwsze, co przyszło mi do głowy, to odkurzacz piorący, który zakupiłam, kiedy wprowadziłam się do mojego malutkiego mieszkania w Sopocie i chciałam mieć jak najmniej sprzętów. To był początek takiej mojej fascynacji minimalizmem, więc na początku zawsze człowiek jest taki mega, mega zmotywowany, żeby rzeczywiście jak najbardziej sztywno trzymać tych zasad. I ja bardzo nie chciałam mieć i mopa, i odkurzacza. Bardzo zależało mi na tym, żeby kupić sprzęt, który będzie miał te dwie funkcje w jednym, żeby nie zajmował mi gdzieś tam przestrzeni w szafie w przedpokoju. To był odkurzacz, który dobrze sprawdzał się na kafelkach, natomiast na panelach nie do końca. I finalnie odkurzacz, który kupiłam za 500 zł, sprzedałam na OLX-ie za 100 zł. No i czego się nauczyłam, że takie rozwiązania 2 w jednym, 3 w jednym nie zawsze się sprawdzają, tak? Ja jako minimalistka często powtarzam, że lepiej jest sięgnąć po takie uniwersalne przedmioty niż jakieś wyspecjalizowane, natomiast w tym przypadku to się nie sprawdziło i myślę, że taka lekcja mogłaby brzmieć w ten sposób, że nawet takie najbardziej klasyczne zasady minimalistyczne też warto poddawać krytyce. Nie warto trzymać się ich gdzieś tam ślepo, tylko dopasowywać je do swojego stylu życia. Myślę, że sprzęty AGD właśnie są taką kategorią przedmiotów, gdzie ta zasada tej uniwersalności nie do końca się sprawdzi. Drugi błąd zakupowy, który popełniamy wszyscy, to jest kupowanie rzeczy dla takiej wymyślonej, wymarzonej wersji samego siebie, dla tak zwanego fantasy self. Ja mam swoją wizję siebie w głowie, która nie do końca pasuje do tego, jaka ja jestem naprawdę, jak wygląda każdy mój dzień. I takim przykładem kupowania rzeczy dla wymyślonej wersji siebie na pewno w moim przypadku były buty na wysokim obcasie. Buty na obcasie to jest taka rzecz, która jest totalnie dla mnie przynajmniej niewygodna i niezdrowa po prostu. Ja mam tendencję do skręcania kostek, więc buty na obcasie naprawdę nie są mądrym wyborem. Przez wiele lat kupowałam buty na obcasie, dlatego że miałam taką wizję siebie, osoby, która chodzi na wysokich obcasach, ubiera się elegancko. No rzeczywiście to był taki zakup, który gdzieś tam był podyktowany taką presją z zewnątrz, też presją takiego podobania się mężczyznom. No dobra, ale dosyć już o tych butach na obcasie, wiecie, o co chodzi. Generalnie każda z nas popełnia ten sam błąd. Kupujemy buty, bo są po prostu ładne, bo wyglądamy w nich zgrabnie, ale de facto chodzenie w takich butach to jest po prostu średnia przyjemność, że tak powiem. I zawsze nie wiem dlaczego i nie wiem, czy wy też tak macie, ale strasznie mnie śmieszy, jak widzę, że koleżanka kupiła sobie nowe buty na obcasie i mówi, ale one są naprawdę wygodne, chodzi się w nich jak po prostu w kapciach. I to mnie bardzo bawi, bo ja miałam buty na obcasie kiedyś na nogach i to nie są kapcie. Trzeci błąd zakupowy, jaki zdarzało mi się popełniać, to jest kupowanie rzeczy na specjalną okazję. Taką rzeczą była na przykład sukienka, którą kupiłam na wesele mojej mamy. No i na tym weselu tak naprawdę skończyło się moje używanie tej sukienki. Oczywiście, no, w czymś trzeba iść na to wesele, tak? Nie pójdę w jeansach, w t-shircie. Chociaż w sumie dlaczego? Ale nie, no ja byłam świadkiem wtedy, więc musiałam jakoś ładnie wyglądać. Natomiast teraz, jak sobie o tym myślę, to kupiłabym raczej taką sukienkę, którą mogłabym założyć i na wesele, dodając do niej właśnie jakieś, nie wiem, bardziej eleganckie akcesoria, ale którą mogłabym potem też nosić na inne okazje, tak? Czy do teatru, czy na jakieś wyjście, tak żeby ta sukienka nie była tylko jakimś takim jednorazowym zakupem. Czwarty błąd zakupowy to jest na pewno kupowanie dla rozrywki i dla poprawy humoru. I tutaj już mówiłam o tej poduszce, tak, którą kupiłam, żeby troszeczkę tak sobie poprawić humor. Natomiast mi zdarza się najczęściej kupować albo ubrania, albo kosmetyki właśnie po to, żeby sobie poprawić humor. Natomiast z tym poprawianiem humoru właściwie to jest taki temat, o którym ja już wiele razy mówiłam na tym kanale. Kupowanie rzeczy nie poprawia humoru na dłuższą metę. Jest takie zjawisko jak buyer's remorse, czyli na polski to się tłumaczy taki żal osoby kupującej, taka depresja, powiedzmy, pozakupowa, chociaż no, nie jest to prawdziwa depresja, ale jest to taki spadek nastroju po tym, jak coś kupimy, tak? Kiedy dociera do nas, że wydaliśmy pieniądze, że to jest jakaś rzecz, która de facto nie wpłynie na nasze życie, nie uleczy nas. Myślę, że jeżeli chodzi o poprawę humoru, to w większości osób poprawi humor spotkanie z innymi ludźmi, rozmowa z kimś bliskim, przyjacielem, z członkiem rodziny. Ja akurat jestem bardziej introwertyczką, jestem taką osobą, której humor poprawia i wprowadza w lepszy taki nastrój, zaprowadza większą równowagę w życiu. Spędzenie troszeczkę czasu sama ze sobą, wyciszenie się, pójście gdzieś na spacer. Myślę, że każdy z nas wie, co najbardziej poprawia mu humor, co jest taką rzeczą niematerialną, bo nie słyszałam jeszcze, żeby ktoś na przykład wrócił ze spaceru albo wrócił ze spotkania z przyjaciółką i powiedział, że żałuje, że to zrobiłam, bo po prostu po co mi to było. Raczej wracamy z galerii handlowej z naręczem siatek i myślimy sobie, Boże, po co ja to zrobiłam, po co ja wydałam te pieniądze. I piąty błąd zakupowy, który też niedawno popełniłam, to jest takie kupowanie zamiast i na przekór, bo ja muszę powiedzieć, że ja mam ze względu na kształt mojej sylwetki dość duży problem z kupowaniem spodni. I ja obecnie mam tych spodni, nie wiem, no 5 par łącznie, nie wiem, z jakimiś dresami, które aktualnie mam na sobie. Więc tych spodni, no i też jakieś spodnie takie lekkie na lato. Właściwie mam jedne takie dżinsy, w których mogę chodzić przez cały rok. I zawsze myślę sobie, że muszę kupić sobie spodnie, bo mam tylko jedną parę. I ostatnio właśnie poszłam do lumpeksu z takim planem, że okej, potrzebuję spodni, chcę mieć nowe spodnie, jakieś nowe dżinsy. No i weszłam do tego lumpeksu, ale oczywiście w lumpeksie ciężko jest trafić, bo nie ma tam możliwości wyboru innego rozmiaru. Więc weszłam do lumpeksu i nie było żadnych spodni, które by na mnie pasowały, które by mi się podobały, więc zamiast tego kupiłam sobie 3 bluzki. No i po cholerę ja te 3 bluzki kupiłam, to ja naprawdę nie wiem, bo z 3 bluzek jedne spodnie się jakby nie zmaterializują. Natomiast no, miałam takie poczucie, że jak już jestem w tym lumpeksie, już pojechałam, to już muszę coś kupić. Nie wiem w ogóle, może dajcie znać w komentarzach, czy też czasami tak macie, że jak wybierzecie się do sklepu, to czujecie, że z czymś musicie stamtąd wyjść, bo jest Wam na przykład głupio, bo myślicie sobie, że ekspedientka się na Was dziwnie będzie patrzyła, że jak już tam wyszliście i coś oglądacie, to wypada coś kupić. Ja kiedyś miałam coś takiego, nie wiem skąd się bierze takie coś. Dajcie znać w komentarzu, czy może też macie czasami takie dziwne odczucie. Szósty błąd zakupowy to jest na pewno robienie zakupów bez sprawdzenia danej marki. Mi zdarzyło się kupować rzeczy na przykład w sklepie Massimo Dutti i wydawało mi się, że to nie jest sieciówka, że to nie jest fast fashion. Jakież było moje zdziwienie, kiedy się okazało, że ta firma, ta marka też należy do dużego koncernu odzieżowego i tak naprawdę nie różni się niczym od tych takich popularnych, tanich sieciówek, oprócz ceny właściwie. Bardziej pozycjonuję się na taką luksusową, więc na pewno już tam zakupów nie będę robiła, zwłaszcza że te ubrania wcale nie są jakiejś super jakości, moim zdaniem. Czasami kupuję ich ubrania, ale na Vinted i z Vinted też się wiąże kolejny siódmy błąd zakupowy, czyli kupowanie bez dokładnego sprawdzania rozmiaru. Muszę przyznać, że zdarzyło mi się parę razy kupić coś na Vinted bez takiego dokładnego zmierzenia, powiedzmy na oko, tak? Wydawało mi się, że ok, jest L-ka, XL-ka, mogę tą rzecz kupić. Natomiast potem jak ten przedmiot przychodził, okazywało się, że jest totalnie za mały. No i w takiej sytuacji nie pozostaje nic innego jak albo zwrócić, ale nie oszukujmy się, jest to dość kłopotliwe i dla tych paru groszy nie do końca się to opłaca. Najczęściej takie rzeczy po prostu trafiają w kontenerze PCK. Ostatni błąd zakupowy, o jakim chciałam powiedzieć, jest troszeczkę związany ze zbliżającą się porą roku, czyli ze świętami. Będziemy bardzo dużo kupować prezentów i z tym też wiąże się taki bardzo, bardzo powszechny błąd, który jestem przekonana wszyscy popełnialiśmy kiedyś, popełniamy. Mianowicie kupowanie prezentu dla kogoś, ale bardziej z myślą o sobie. Ja na początku mojej fascynacji minimalizmem też miałam takie poczucie, że chcę przekonać jak najwięcej osób do tego i zdarzało mi się kupować na przykład książkę na temat minimalizmu osobie, która była totalnie tym niezainteresowana. I wydaje mi się, że często, kiedy kupujemy coś dla kogoś, myślimy sobie, o, to nam się tak podoba, ta osoba świetnie by w tym wyglądała, my byśmy ją chcieli, więc kupujemy ją komuś, bo chcemy tą osobę uszczęśliwić, tak? Natomiast z pewnością o wiele lepszym sposobem jest to, aby kupować prezenty z myślą o tej drugiej osobie, dobrze poznać jej potrzeby, jej zainteresowania, dobrać ten prezent dla niej. Jeżeli nie mamy pojęcia, co dana osoba lubi, to nie starajmy się przełożyć swoich zainteresowań na nią, tylko kupić coś w miarę właśnie uniwersalnego albo dać jej po prostu kartę podarunkową, dzięki której będzie mogła sama sobie na przykład kupić książkę w Empiku. Wiele sklepów teraz oferuje, nawet wiele polskich marek oferuje takie karty podarunkowe, więc z tym akurat nie ma zupełnie problemu. Wydaje mi się, że to już wszystko, o czym chciałam Wam dzisiaj powiedzieć. Mam nadzieję, że Jakoś zniesiecie to słabe oświetlenie dzisiejsze. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Dajcie znać, jak idzie Wam wyzwanie listopad bez zakupów. Czy zdarzyły Wam się jakieś błędy, może jakieś inne błędy zakupowe popełnialiście w przeszłości. I jak zawsze nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, polubić ten filmik. I do zobaczenia za tydzień. Cześć! Właściwie nie wiem, co ja mówię.